Ten fort tutaj to jest fort Sohail, czy też Suhail, pewnie z arabskiego by tak by to brzmiało. To jest fort, pamiętający jeszcze czasy rzymskie i Fenicjan, odbudowany przez Maurów, a potem przez chrześcijan. Ma ciekawą historię, na przykład z tego względu, że to tutaj w 1810 roku odbyła się słynna bitwa pod Fuengirolą, o której ja się <laughs> dowiedziałem całkiem niedawno, w szkole nie uczyli. <laughs> I to była bitwa akurat, w której uczestniczyli Polacy. Dlatego może to jest ciekawe. W Hiszpanii, prawda? Ogólnie naród hiszpański w tamtym okresie był w stanie powstania przeciwko Józkowi Butelce. Józek Butelka, czyli starszy brat <laughs> Napoleona Bonapartego. No i tak się złożyło, że przypłynęli tutaj Anglicy i Hiszpanie, flota, a tutaj garnizonowało 100 żołnierzy polskich i jakichś tam paru dragonów i coś tam, mieli tylko parę starych dział. I co dziwne, przewaga była 10 do 1 po stronie atakujących, czyli tych Anglików. A mimo wszystko jakoś ci polscy rozbójnicy, bo tak w sumie ich potem ten Blaney określił, ten dowódca cały floty angielskiej, dali radę, co było dość niezwykłe i wywołało sensację na ówczesne czasy, bo nikt nie mógł przypuszczać, jak to jest możliwe, że przy takiej przewadze mimo wszystko Anglicy przegrali. Tego całego Blaney'a mieli ukatrupić, ale nie wyszło, bo jakiś tam chyba Francuz, jakiś Francuz go bodajże ocalił, powiedział, że nie, nie, nie zabijajcie. No i może dobrze się stało, bo potem napisał pamiętniki, w których wspominał właśnie, jak to wszystko się odbywało. Dzięki temu mamy pewne informacje na temat tej bitwy. Forteca jest jaka jest. Nic specjalnego do środka nie udało mi się wejść, bo jest zamknięte, może za wcześnie rano, nie wiem, ale nic tam ciekawego nie ma. Jak <laughs> kukałem przez te dziury, całe te strzelnice czy cokolwiek tam, jakieś okienka, nic tam specjalnego nie było. Teraz ogólnie fort podupadł i służy jako siedlisko gniazd gołębi. I tyle z niego pozostało.